Watykan jest najmniejszym państwem na świecie. Chociaż to karłowate państwo ma zaledwie pół kilometra kwadratowego powierzchni i liczy niespełna 500 mieszkańców, wywiera ogromny wpływ polityczny na świat poprzez swoją głowę, papieża. Znajduje się w centrum Rzymu i jest ośrodkiem wiary dla ponad miliarda katolików. Państwem rządzą wyłącznie mężczyźni, jego obywatele nie płacą podatków i jest to jedyny kraj na świecie z łaciną jako językiem urzędowym. Ale dlaczego Watykan, który jest całkowicie otoczony przez Włochy i którego powierzchnia jest tylko 1/8 wielkości nowojorskiego Central Parku, jest państwem samym w sobie? Spojrzenie na historię pokazuje, że od około 700 roku papieże ustanowili własne państwo, tak zwane państwa papieskie, które rozciągało się na całe środkowe Włochy. Papieże średniowiecza i wczesnych czasów nowożytnych byli dość świadomymi władzy władcami. Z państw papieskich interweniowali w sprawy światowe, koronowali cesarzy i wysyłali wojska na inne terytoria. Dopiero w 1303 roku papieże stali się zależni od korony francuskiej i dlatego uciekli na wygnanie do Awinionu we Francji. Awinion był zatem siedzibą głowy kościoła przez prawie 70 lat, w tym przez wielką epidemię dżumy. Dopiero w 1377 roku powrócił do wiecznego miasta Rzymu. Dopiero wtedy rezydencja papieży została zbudowana na Wzgórzu Watykańskim w Rzymie, zastępując wielowiekową siedzibę papieży w Pałacu Laterańskim, który znajduje się około 5 km od Watykanu. Gwardia Szwajcarska, rozpoznawalna dzięki swojej zbroi i kolorowym renesansowym mundurom, chroni papieża od 1506 roku. W tym czasie papież Juliusz II wynajął jeden ze szwajcarskich oddziałów najemników do swojej osobistej ochrony i od tego czasu pozostają oni u boku Watykanu. Dziś Gwardia Szwajcarska jest najmniejszą stałą armią na świecie, służącą głównie podczas uroczystości, ale wciąż składającą się z dobrze wyszkolonych żołnierzy i wysoce wykwalifikowanych strzelców wyborowych. I tak, oddział składa się wyłącznie z obywateli Szwajcarii. Ale wracając do historii. Kilka wieków później, w 1870 roku, król Wiktor Emanuel kazał całkowicie zająć kraj papieża przez wojska włoskie w ramach Narodowego Zjednoczenia Włoch. Za jednym zamachem papież stracił całą swoją doczesną władzę, wojska i terytoria. Państwa papieskie zostały siłą wcielone do nowo powstałych Włoch. Papieże odmówili uznania władzy Królestwa Włoch, a Watykan pozostał poza włoską kontrolą narodową. Papież Pius IV ogłosił się uwięźniem Watykanu i przez prawie 60 lat papieże odmawiali opuszczenia Watykanu i poddania się władzy włoskiego rządu. Dlatego przez 60 lat tak zwana kwestia rzymska pozostawała bez ostatecznego rozstrzygnięcia. Dopiero w 1929 roku utworzono państwo watykańskie na mocy tak zwanych traktatów laterańskich. Stanowiły one, że świeckie terytorium Kościoła Rzymskiego będzie odtąd ograniczone do Watykanu. W traktatach laterańskich Kościół otrzymał rekompensatę w wysokości 1,75 miliarda lirów.
Watykan wykorzystał tę płatność jako pieniądze na uzupełnienie swojego skarbca. Zgodnie z traktatami laterańskimi, rzeczywiste terytorium Watykanu obejmuje jedynie obszar ograniczony murem. Watykan obejmuje Bazylikę Świętego Piotra, Plac Świętego Piotra oraz pałace i ogrody w obrębie murów watykańskich. Jednak Watykan posiada również szereg innych nieruchomości poza swoim terytorium, takich jak letnia rezydencja papieża i Uniwersytet Papieski, a także różne kościoły, bazyliki oraz wiele mieszkań i nieruchomości w Rzymie.
To faszystowski dyktator Mussolini przyspieszył suwerenność papieżem, podpisując traktat.
Watykan został uznany za następcę państw papieskich i otrzymał status prawny niezależnego państwa. Od tego czasu Watykan ma własne obywatelstwo, własny bank, bije monety, wydaje znaczki, a jego samochody mają watykańskie tablice rejestracyjne. Państwo watykańskie jest absolutną monarchią elekcyjną. Watykan jest rządzony przez papieża, który jest wybierany przez kolegium kardynałów. Papież łączy wszystkie trzy władze państwowe w jednym ręku, jest władcą nad władzą ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą, dlatego nie ma tu podziału władzy. Papież jest zatem ostatnim absolutnym władcą dzisiejszej Europy. Ponieważ raz wybrany, jest głową Watykanu i Kościoła katolickiego tak długo, jak długo on sam mu sprzyja i nikt nie może zmusić papieża do abdykacji. Jak dotąd był tylko jeden papież, który zrzekł się urzędu z powodu wieku. Był to papież Benedykt w roku 2013.